Cześć widzowie, w tym filmie będziemy grać w Natural Disaster Survival. Ojej, shift lock, shift lock, shift lock, dobra. O dobra, teraz jest okej. Kto to dołączył? Dobra, nie znam. Idziemy dalej, idziemy dalej. Na samą górę. Na samą górę. Dobra, i jesteśmy. A my się wdrapywaliśmy na górę. Cóż. Ale się od dołu jara. Pali się od dołu, więc musimy schodzić. Musimy schodzić jak najszybciej. Tylko uważać trzeba. <gasps> O kurde. Dobra, trzeba robić plan awaryjny, który nie wyszedł. No i ludzie tam przetrwali. <laughs> Znowu coś się stało z myszką. Tym. Okej, nic nie będę. Dobra. Teraz czekamy, aż wszystko będzie ok. I no. Będziemy dalej grać. Na pewno nie jest dłużej niż 5 minut. Tak, 2 minuty już. Chodzimy, chodzimy, chodzimy. A masz. Dobra. Skill. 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 On coś ma z głową. Dobra. I szkoła jest.
Proszę pani, mogę iść do toalety? Przecież dopiero co byłeś. No nie, bo dopiero lekcja się zaczęła. To nie mogłeś pójść na przerwie? No nie. To idź. Ha, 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 idę sobie. Dobra. Okej, wchodzę do damskiej. O, gościu. Elo. Zanurzyłem sobie nogi w kiblu. To ja, wali. O, hej. Uciekam, uciekam. Ten gościu jest jakiś niebezpieczny. On ma ręce w błocie. O ja, co tu się odwala? Muszę zabrać wszystkie rzeczy. O, jakiś magiczny balon. Magiczny balon, na ten plaza. Nie no, znowu ona jest. Dzień dobry. Zabieram wszystko. To chyba nuda łebka. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Uciekam. O. No to chyba będziemy mili dla koleżanki i napiszemy. Co się stało z moim kiblem? Fajnie, napisałem i do widzenia. Dobra, może damski będzie. Tak, damski jest bezpieczny. Bo kobiety zawsze mają szczęście. I się rozwaliliśmy na pół podłogi. Dobra. I to jest nasz brat. Nie kuzyn. Tu. Kot. Ja pierdzielę. Siostra. O nie, czarne chmury. Dobra, wszyscy się tu wylegiwują, a ja... Robią się czarne chmury, ewakuacja do tego dziwnego czegoś. Do tego budynku.
O kurka! <laughs> Zabiłam ludzi. <laughs> Biedne dzieci. Ale kaczuszka do kąpieli tu się dzieje. No zaraz mogę się tu pokąpać. A co się stanie, jak tu zlecę? Ha, wiem, co się stanie. Surfing, surfing, zaraz mnie porwie tornado, surfing, surfing, tornado na mnie leci. Ej, ej, to na mnie leci. Ej, no to tornado mnie chce. Uff, dobra. No, przeżyliśmy bez damage'a. O! Idziemy, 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 idziemy. A, spadliśmy, bo ze mnie jest tak. Znaczy ja spadłam, bo jestem kaczuszką do kąpieli. I chyba się nie da. Szkoda. Tak. Albo... Lepiej nie ryzykować, bo to się źle skończy. A, ktoś mnie goni. Jakaś dziwna głowa. Ratunku. Elo. Kuku. Arch, park. Ej, tam jest siatkówka. Uuu! O kurde! Ale się... Ale się... Ja cię!
A! Ja mam jakieś dziwne szczęście dzisiaj. Chodź do taty. Meteorycik do tatusia. Szybko. Aportuj balon. A! A dobra, nieważne. Aportuj balon, powiedziałem. Aportuj balon. Aportuj to. No chodź żeż tu. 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 <gasps> Sekunda, sekunda i by mnie zabiło, nie? Więc robimy to tak, jak Bóg chciał, to tak. <laughs> Bóg chyba chciał, żebym ja... Więzienie. Bum. Dobra, ile nagrywam? 11 minut. Przerwa. No więc słuchajcie, jestem znowu, tylko teraz będziemy grać w Floppy Fighters, czyli Gang Beasts, ale w Roblox. Dwie osoby zabrałem. O, dobra. To jest dwie mapy. Gościu, lecisz. O ty, dałeś radę. O, ktoś ma plecak rybek.
Nie! Mogę wskoczyć. Nie! Sam z siebie rzuciłem. Haha. Jej. O, mam dwie wygrane? Nie gadaj, że to się teraz zalicza na dwie, o co chodzi. Dobra, patrzymy co. Które mam miejsce? Co ja klikam? Jej, jestem trzeci. Pierwszy do trzech gwiazdek wygrywa, dobra, fajnie. Bierzemy dużego. Ej, jest Team Shootout. Nie lubię. Ja tego moda nie lubię. Gorzej by było, jakby był shootout. To już w ogóle. Sam siebie rzuciłem. No coś mi nie wychodzi. Co się na mnie patrzysz? Chodź. Chodź, braciszku, chodź. Dobra, idziesz na to. Ła! Poczułem ten ból na sobie. Ej, ale co się stało, że wszyscy dostają dwie gwiazdki? Riot. Ty gadzie. Ty gadzie, ty wężu, ty. Ojej.
O co chodzi? O co chodzi? <laughs> Jesteśmy bezpieczni. O nie, oni są biedni. Oni są biedni, bo tu utknęli. Są dwie mapy w jednej. Chyba. Dobra, więc ja idę pod wodę. Się wywalam. Dawaj to krzesło. Ja muszę się tu wspiąć. Trzeba zniszczyć naszego ziomka. Ziom! Jej, wygraliśmy. I ktoś ma 4. Jej! O, jestem trzeci! Dzięki! Won! Ty idziesz na miejsce 0. Wszystko jest 2 w jednym. O, ja się. Nie, błagam, nie shot out. Random, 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 random. Proszę random. Proszę random. Jej! Dziękuję, że mogę cieszyć się życiem. Dobra, więc ta gra już nas nie chce. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, 15 subskrypcji special. No i do zobaczenia w następnym filmie.